Witajcie, tropiciele. Dawno nic nie było vlogowane. Nie wiem, czy jeszcze umiem, tak jakbym kiedykolwiek umiał, nie? No, także wybraliśmy się w dniu dzisiejszym. Mamy piętnastego czerwca na wyspę Mosterøy. Tutaj wrzucałem już kiedyś filmik, ee, jak tutaj sobie chodziłem dookoła klasztoru takiego starego i e, dawnej zagrody króla Norwegii Haralda Hårfagre. No, a dzisiaj tutaj właśnie ma być wieczór wikingów. Już chyba na podobnej jakiejś takiej tego typu imprezie byliśmy parę, parę lat temu, ale mają być jakieś łodzie, także jak dotrzemy na miejsce, to pokażemy, co zobaczymy. No to wyjrzy na to, że jesteśmy. Na razie tutaj jakiś band ma rozgrzewkę. No ale tutaj to wam powiem, że troszkę z tymi e, bajerami przesadzili. Żona stań koło tarczy. No, no to chyba ten, to chyba by było powalczone. Dobra, nie, dobra, dobra. No, także, no co, dźwignęły, ale to, no.
Ale można byłoby się schować.
A no chyba, żeby się można było schować.
Jak się jest małym, to się da.
Będą hot dogi.
Po dwadzieścia koron, na pewno.
A tam się ekipa stroi właśnie. Tutaj mamy listę aktywitetów dzisiejszych. Tutaj jest park bardzo ładnie zadbany. Tutaj jakieś będą te trąby jerychońskie. Co tutaj jest? A tu jest pokrywa. Tylko i wyłącznie. I tutaj mamy łodzie wcześniej wspomniane. Coś pewno nagramy, jak będą grać. Tutaj mamy temat produkcji łodzi. Tutaj jest miejscowy Floki. Tutaj zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. Pobijaki ładne, drewniane. No, ale ostre narzędzie widać.
Ale to chyba jakieś jaja są. Jak na chwilę obecną. Powiem wam, że chyba uważam, że mam dość niezłą wrażliwość muzyczną, ale oni są chyba pijani albo niepełnosprawni. No. Ewidentnie chcą mnie chyba stąd wygonić. No. Było to wyzwanie muzyczne, muszę wam powiedzieć, i chyba już ich po prostu dłużej nie zniosę, więc poszedłem, przyszedłem tutaj zrobić jakieś zdjęcia i w międzyczasie wam jeszcze pokażę tutaj łódki, łodzie, a w zasadzie to chyba powinienem rzec okręty. Tam mamy wikinga poważnego, żebym się tylko tutaj nie wypiermandolił zaraz. No. Łódź klasyczna, okręt prawdopodobnie, ale radara jest. Kamizelki, wszystko jest. Ciekawe, czy wikingowie mieli kamizelki. Na pewno.
Seks mine sveiner heime væra, og jeg med det kille valde. De andre seks på heitesvær, og jeg med jern i kalle. Ria deg ut or Franklandet med dyre drås i sadel. Blæs i luren og livans på Romsarvollen. Sloges dei ut på Romsarvollen i dagane två og tre, så fikk jeg jern i krøllehatt for bakken av Bjarneboe. Ria deg ut or Franklandet med dyre drås i sadel, blæs i luren og livan på Romsarvollen. Roland setter luren til blodig Amundi og blæs i med vreie, da revna jord og jaderstein for tre døger av leie. Ria deg ut or Franklandet med dyre drås i sadel, blæs i luren og livan på Romsarvollen.
No to tak, przeżycia, że tak powiem, muzyczne już chyba mamy za sobą, chociaż tutaj jeszcze smędzą nadal. Ale idziemy teraz do najbardziej odpowiedniego miejsca dla mnie. Do klasztoru. Tutaj mamy cały budynek tego Utstein Klostera, ale to nie będziemy pokazywać za dużo, bo tutaj już ci, co chcieli, to byli. Film w opisie mogę wrzucić.
Heyrður þú í Hafnarfirði og hikstu í Barnes. Konungurinn kunsturi og í kotva in álubarba. Knerrir komu ástan, kaps og fluster. Beginum num hofðum og krofnum þingljum. Klallir voru þeir holda og vittra skalda, veira vestrana og valskra sverda. Grenjuðu berserkir, blóðum was þeim að sinnum. Emjuðu úlfhyrnar og ísum júða. Freisuðu eins framraða, stóðum nokkuð brastiller, es honum was styrja menn. Hlonnum was lifum, hafa haklanger felli.
Leitesk taffer luvo, landi at halda. Hilmi inum halsdeira, holm leter at skaldi. Sloiosk on setsderio, esarer voro, letu op stjol og stulpa, stungo i kjol hovdum.
Jesteśmy wewnątrz w tym przybytku. To on tutaj coś niecoś pokaże na szybkości. Mebelek piękny. Tutaj zobaczymy, co tu jest.
Jeg sto her så hørte jeg musikken. Nå er den i gang igjen.
Men akkurat
Det er
Ja, det stemmer jo ikke med tidene som står her i det hele tatt.
Det er skikkelig ut.
Jesteśmy wewnątrz w tym przybytku. To on tutaj coś niecoś pokaże na szybkości. Mebelek piękny. Tutaj zobaczymy, co tu jest.
Jeg sto her så hørte jeg den musikken. Det der. Nå er den i gang igjen.
Men akkurat
Det er
Ja, det stemmer jo ikke med tidene som står her i det hele tatt.
Det er skikkelig ut.
Det var jo
Det er så rart å tenke at det er mange som har bodd her i hundre år.
Ja.
Helt sikkert.
No to tak oto, moi drodzy, opuszczamy ten przybytek. Co prawda ma wszystko trwać do godziny chyba dwudziestej, jest, która jest siedemnasta trzydzieści sześć. Ale idziemy już chyba, co było do zobaczenia, to żeśmy zobaczyli. Najważniejsze, co było do usłyszenia, to też żeśmy usłyszeli. <laughs> No, także tak się sprawy mają. Nie, ale dobrze było w ogóle wyjść tam, wyjść e, z chałupy na, pow- na powietrze i co jakieś zdjęcia, jakieś zdjęcia porobić, bo już normalnie tam na tropem wilka to penisem wieje. Żadnych nowych zdjęć nie ma. Także do następnego materiału. Trzymajcie się, pozdrawiamy. Cześć!